Po poznaniu swojego przyszłego męża życie Mariny wypełniło się różnymi barwami. Z Andriejem czuła się szczęśliwa, ale z jego mamą zawsze towarzyszył emocjonalne napięcie. Nigdy nie wiadomo, kiedy i z jakimi kolejnymi pretensjami się pojawi. Widocznie przed Anastazją Władimirowną stało zadanie trzymać synową w napięciu. Wydaje się, że teściowej nie dawał spokoju fakt, że w tym okrutnym świecie ktoś może być szczęśliwy. Jeśli ktoś się uśmiechał, aż ją wykrzywiało. Nie rozumiała, co ludzie mogą mieć dobrego, gdy wokół oszuści, wzrost cen lub zła pogoda. Na początku Marina brała to wszystko do siebie, martwiła się, że nie jest wystarczająco idealna dla swojego chłopaka. Chociaż sama siebie nigdy nie uważała za złą parę, nie wywyższała się, ale naprawdę wszystko w niej było dobre. I piękna, i mądra, i gospodarna. Nie chełpiła się, ale sam Andrzej mówił, że miał szczęście ją poznać. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie jego matka. Od razu rzuciła się na Marinę. Cóż, jakaś lala chce jej synka zabrać. Nie jakiś przelotny romans, ale przedstawia go. Anastazja Władimirowna w dniu poznania z Lenkiem patrzyła na córkę syna, a gdy nie usłyszała, że młodzi ludzie zamierzają się pobrać, westchnęła z ulgą. Jednak i tak się zasmucił, gdy Andrzej oznajmił, że on i Marina postanowili się wyprowadzić i będą mieszkać razem. Ale po chwili namysłu stwierdziła, że lepiej już tak, niż żeby się pobrali. Znaczy, jest szansa, że uda się jej odzyskać syna. Młodzi ludzie początkowo nie myśleli o ślubie, po prostu mieszkali razem i przyszła teściowa, nie tracąc czasu, starała się zrobić wszystko, by tytuł teściowej jej nie dotyczył. Wyglądało na to, że chciała wykończyć dziewczynę. Prawie codziennie przychodziła do nich do domu i sprawdzała, czy Andriuszka czuje się dobrze. Marina nie protestowała. Spokojnie odnosiła się do krytyki. Andrzej jest zadowolony, co tam mówi jego matka. Dziewczyna zgadzała się z pretensjami jego matki, obiecywała wziąć to pod uwagę i postępować tak, jak Andrzejowi będzie lepiej. Ale i tak robiła po swojemu. Niech Anastazja Władimirowna cieszy się myślą, że się jej słucha. Zresztą ta myśl i tak jej nie ułatwiała, a zadanie przed rozpaczliwą matką było inne – odciągnąć od syna bezczelną dziewczynę. Przyszła teściowa wściekała się, widząc, że jej wizyty nic nie dają. Skarpety jej synka nie są wyprasowane. Marina najpierw pomyślała, że Anastazja Władimirowna postanowiła w końcu zażartować. Przecież nie może wiecznie chodzić z poważną i niezadowoloną miną. Ale nie. Emilko, słyszałaś o grzybicy na nogach? Poważnie zapytała teściowa. Zwykłe prasowanie nie zabije jej. Trzeba koniecznie prasować skarpety.
Szczerze mówiąc, mam mnóstwo znajomych i nikt z nich nie mówił, że ma grzybicę, a nikt z nich na pewno nie prasuje skarpet, zaprotestowała Marina. Nie sądzę, aby prasowanie było konieczne. Nikt o tym nie będzie opowiadał, była przekonana Anastazja Władimirowna. A Andrzej nie ma grzybicy właśnie dlatego, że ja o niego dbałam. Młoda kobieta obiecała nie zapominać o prasowaniu skarpet. Ale oczywiście nie zamierzała tego robić. Komu by to powiedziała, pokręciliby palcem przy skroni. Może jeszcze będzie chodzić za Andriuszką ze spirytusem, przecierać mu rączki po tym, jak dotknie czegoś, bo tam są wirusy. Ale wirusów Anastazja Władimirowna też się obawiała. Jej syna trzeba było też przed nimi chronić. Mydło musi być antybakteryjne, a do kieszeni trzeba mu wkładać chusteczki nawilżane. O zdrowie swojego jedynego i ukochanego chłopca teściowa martwiła się bardziej niż trzeba. Nie daj Boże, żeby kichnął. Kichać mógł nie tylko od wirusów, ale i od kurzu. Anastazja Władimirowna domagała się, by synowa codziennie sprzątała w mieszkaniu. Sprzątanie, koniecznie na mokro, ze specjalnymi środkami, które są nieszkodliwe, pokazała na stronie, jakie kupuje. I Marina była zdumiona. Takie pieniądze za produkt wątpliwej jakości. Powiedziała teściowej, że sieciówki wciskają kit, żeby drożej sprzedać to, co kosztuje grosze. Ale Anastazja Władimirowna znalazła jej stertę certyfikatów jakości. Wtedy Marina zgodziła się myć podłogi tą substancją, ale niech teściowa sama ją kupi. Oczywiście nie kupiła. Także o prawidłowe odżywianie Andrzeja się martwiła. Matka wybiórczo sprawdzała jego menu, zaglądała przypadkiem rano, w południe, wieczorem. Znajdowała zarzuty, że Marina źle karmi jej syna. Na śniadanie musi dostać zawsze kaszę, a na obiad zupę. W żadnym wypadku nie mieszać, bo grozi to zapaleniem żołądka. A tam ryzyko raka i przedwczesna śmierć. Chociaż do kolacji nie przyczepiała się tak bardzo, tam dopuszczalne było bardziej zróżnicowane odżywianie, ale nic tłustego. Ostrego, słonego. Ani zbyt gorącego, ale też nie zimnego. Jednak można było z całą pewnością stwierdzić, że Marina przygotuje nie to, co trzeba. Anastazja Władimirowna sprawdzała wszystko, co dotyczy jej syna. Jak je, w co się ubiera, jakie środki higieny osobistej stosuje, jak synowa się nim opiekuje. I gdy zobaczy w łazience męski szampon, nie ten właściwy, od razu najeżdża na Marinę. Czemu taki kupiłaś? Przecież pokazywałam ci, który Andriuszce pasuje. Nieważne, że to sam Andrzej sobie kupił. I tak Marina musiała to sprawdzić. Bo inaczej po co ona mu w ogóle? Nawet jeśli dziewczyna stosowała się do rad matki ukochanego, i tak coś było nie tak.
Anastazja Władimirowna nie mogła dopuścić, by ktoś inny poza nią mógł robić wszystko właściwie. Tylko ona wie, jak zatroszczyć się o Andriuszę, by był szczęśliwy. Jeszcze ta synowa pracuje zdalnie, siedzenie na karku chłopaka. Dla jego matki praca zdalna nie była prawdziwą pracą. Ta troska doprowadzała do znudzenia. I w pewnym momencie jej starania nie zostały docenione i została wyrzucona za drzwi. I zdenerwowała nie synową, a własnego syna. Mamo, nie jestem już mały, rozgniewał się Andrzej na kolejny głupi zarzut swojej matki. Daj mi się opiekować tobą z dystansu, poprosił. Nie musisz mówić Marinie, jak prać moje skarpety i jaki papier toaletowy jest delikatny dla mojej pupi. Anastazja Władimirowna po tym obraziła się i powiedziała, że skoro jej nie doceniają, to już więcej pomagać nie będzie. I rzeczywiście ucichła, zajęła się swoimi sprawami. Zaczęła rzadziej odwiedzać. Rzucała spojrzenia po mieszkaniu i gdy zostawała sama z synową, cichutko wytykała jej uwagi. Marina brała to pod uwagę i żyła dalej. Anastazja Władimirowna była zasmucona. Czasem synowi przez telefon mówiła, że Marina nie jest dla niego odpowiednia. Zbyt za taka królowa mu nie jest potrzebna. Dziewczyna powinna być uległa. Ale Andrzeja wszystko zadowalało, więc poszedł dalej i oświadczył się Marinie. Jego matka, oficjalnie stając się teściową dla pozorów. Na tydzień wylądowała w szpitalu z nadciśnieniem. A gdy udowodnić synowi, że to z powodu jego decyzji matka ledwo duszy nie oddała, nie wyszło, musiała zmienić taktykę. Teściowa krótko opłakiwała, że jej marzenia legły w gruzach przez miłość syna do Mariny. Skoro ta bezczelna dziewucha się nie odczepiła, trzeba z niej zrobić człowieka. Bo to i owo, syn może się zgubić. Zginie od grzybicy albo udusi się od kurzu. Anastazja Władimirowna znów zaczęła częściej odwiedzać, ale synowi mózgu nie płukała, tylko naczepiała się na synową. Swojemu Andriuszce uśmiecha się, ale tylko on znika z pola widzenia, zaczyna mówić żonie, jak właściwie prowadzić gospodarstwo. Oczywiście gospodarstwo kręciło się wokół jej synka. Wszystko miało służyć jego dobru, teraz mamuśka żądała, by chociaż bieliznę gotowali. Szkodliwe bakterie były wszędzie, ale w nocy należało ich szczególnie się obawiać. A zimą moczyła ręcznik i wieszała go na grzejniku, w mieszkaniu nie może być zbyt sucho. Marina tłumaczyła jej, że mają nawilżacz, więc nie ma potrzeby wilgotnego ręcznika. Nie włączajcie klimatyzacji, nakazała teściowa wraz z nadejściem gorącego sezonu. To szkodliwe dla płuc. To rozsądnik bakterii. Ilu ludzi przez nią zachorowało na zapalenie płuc? Ale najwięcej powodów do przyczepienia się teściowa miała do kulinarnych umiejętności synowej.
Od innych jej pretensji zbyt szybko się odcinali, nie mogła dostarczyć wystarczająco dużo argumentów, że trzeba robić dokładnie tak, jak ona mówi. Internet w pomoc i można znaleźć dowolne zaprzeczenie lub potwierdzenie. Ale z jedzeniem sprawa nie była tak jednoznaczna. Problem polegał na tym, że Andriuszka był chudy zdaniem matki, a to znaczy, że synowa go źle karmi. Z tego powodu wychowywała synową. Zupy muszą być treściwe, ale w miarę, by nadmiar tłuszczu negatywnie nie wpływał na wątrobę. Mięso musi być w menu regularnie. Kasza dobrze ugotowana, a warzywa tylko na parze, by zachować witaminy. Marina czasem gotowała na parze, by dogodzić teściowej. Zwłaszcza gdy ta przychodziła w odwiedziny. A Anastazja Władimirowna pluła jadem, opowiadając, że synowa nie umie gotować. Było jej jasne, dlaczego jej biedny synek się nie najada. A za każdym razem, gdy Andrzej gościł u matki, ona puszczała łzę i dawała mu jedzenie na wynos. Syn nie mógł odmówić z szacunku do matki, bo inaczej urazy i awantury. A tak ona cieszy się, że jej trudy są doceniane, a żona nie ma nic przeciwko, że nic nie musi gotować. Minusem było też złośliwe zadowolenie teściowej z niekompetencji synowej. Ale niech się nacieszy, że ratuje syna. Jednak pewnego razu troskliwa mamusia nadepnęła na własne grabliska. Kiedyś Andrzej Niekrasów wpadł do niej, by zabrać szkolny album. Szykował się na spotkanie z klasowymi. Teściowa zwykle przygotowywała się na przyjście syna, ale tym razem nic nie nagodziła. Na szczęście był barszcz i nalała mu litrowy słoik. Naczynia, w których daje, trzeba przy następnej wizycie oddać. Bo inaczej nie odpuści. Wszystkie rzeczy w jej domu są na ewidencji. Za każdym razem koniecznie przypomina, by słoik zwrócić. I tym razem mąż poprosił żonę, by od razu przelała barszcz do innego naczynia, żeby mógł wrzucić słoik do samochodu. Marina tak zrobiła. Ale ponieważ barszcz był jeszcze ciepły, przelała go do garnka i zostawiła na kuchence, by ostygł. Mąż odjechał w sprawach, a ona poszła dalej pracować, bo wciąż pracowała zdalnie. I około 5 po południu zawitała Anastazja Władimirowna. Opowiadała, że była u koleżanki, która tu niedaleko mieszka. I nieszczęście. Wyszła, a lało jak z sebre. Iść pieszo do przystanku w takiej pogodzie nie chce się. I postanowiła, że zajdzie do dzieci. Poczeka na syna, żeby podwiózł ją do domu. Marina uśmiechnęła się kpiąco. Aha, tak to jest. Trójka z minusem, wymyśliła pretekst. Deszcz leje już godzinę. Mogła u koleżanki poczekać, tam przeczekać. Na pewno postanowiła sprawdzić synową. W końcu syn poszedł do kolegów, a nuż synowa przyprowadzi kochanka. Ale Marina nigdy nie zamykała drzwi przed teściową.
Naturalnie wpuściła, gość od razu przeszedł się po mieszkaniu i zatrzymał się w kuchni. Widząc na kuchence garnek, ożywiła się. O, ty ugotowałaś jedzenie? Zapytała, wsadzając nos do garnka. Marina, nie namyślając się, skłamała, że tak, ugotowała barszcz. A co? Niech teściowa nie myśli, że synowa nic nie robi w domu. Niech widzi, że nawet pracując zdalnie, zdąża gotować i nie pozostawia jej syna głodnym. Inaczej teściowa zacznie wygłaszać wykłady o tym, w jakich złych rękach jest jej synek. I tu gość poprosił, by poczęstowała go barszczem. Najpierw Marina była zaskoczona. Chciała kpiąco zapytać, czy w gościach jej nie nakarmili. Ale zaraz przyszedł jej do głowy inny pomysł i wewnętrznie się ucieszyła. Synowa postanowiła pokazać, że jest dobrą gospodynią i też umie ugotować idealny barszcz. Złamie teściową, bo tym razem nie będzie się do czego przyczepić. Marina podgrzała barszcz i nalała go teściowej. Siedziała obok dla towarzystwa i starała się nie patrzeć na gościa. Powoli dmuchała na swoją gorącą herbatę. Potem wydarzyło się coś, po czym synowa ledwo nie wylała herbaty na siebie. Teściowa łyknęła zupy i natychmiast wypluła ją z powrotem na talerz. Co to za obrzydliwość? Oburzyła się Anastazja Władimirowna. Męża takim świństwem karmić się nie wstydzisz. Znowu wszystkie warzywa od razu wrzuciłaś. Przecież tłumaczyłam, że po kolei trzeba. Bo ziemniaki się rozgotowały, a kapusta twarda. Okazało się, że w tym barszczu, który miał być idealny, bo przecież ona go osobiście przygotowała, wszystko było źle. I burak położony nie w porę. Więc kolor barszczu był brązowy, a nie przyjemnie bordowy, i przypraw żadnych nie czuć, i zieleni powinno być więcej. Własny barszcz teściowa nazwała marnowaniem produktów, a Marina ledwo powstrzymywała śmiech. Gość, widząc reakcję synowej, zbił z tropu, ale dziewczyna już dłużej nie mogła się powstrzymać i wybuchła śmiechem. Dostała histerii i nie mogła się uspokoić. Nigdy Marina nie widziała, żeby Anastazja Władimirowna miała tak zdziwioną minę. I tu do teściowej dotarło. Spojrzała na barszcz, potem przeniosła wzrok na synową. Złożyła wszystkie puzzle w całość i zaczerwieniła się. Gość podskoczył i pognał z mieszkania, zapominając o deszczu. Ale Marina nic nie mogła powiedzieć, długo nie mogła się uspokoić. Gdy doszła do siebie, trochę pożałowała teściowej, ale kłamstwo było nieumyślne, a oczekiwała zupełnie innej reakcji teściowej. Teraz upewniła się, że Anastazji Władimirownej wszystko jedno, do czego się przyczepić. Trzeba po prostu na to nie zwracać uwagi. Potem dostało się od męża, ale było warto. Andrzej ją strofował, ale sam ledwo powstrzymywał uśmiech. Teraz jest nadzieja, że teściowa się uspokoi. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. To dla mnie bardzo ważne, a dla Was to niewielki wysiłek. Do następnego spotkania.